Jedziemy nad Siemianówkę na plażę w Bondarach. Oczywiście przez Michałowo, bo w tej chwili jest to najlepsza droga.
Jest to pierwszy dzień naszego wspólnego urlopu. Postanowiliśmy nie wyjeżdżać nigdzie.
Tak, to znaczy mamy, tak jak były kiedyś półkolonie, tak my mamy pół urlop, że będziemy nocować w domu, a codziennie gdzieś tam sobie jeździć w okolicy. Oczywiście nie mieści się to w definicji turystyki, bo nie ma noclegu, ale cóż, jakie czasy, taka turystyka. W każdym razie jeszcze ileś tam lat temu próbowaliśmy drogę przez Topolany, która była taką alternatywną drogą, przynajmniej do Michałowa. W tej chwili po zrobieniu tej drogi, no może to już wiele lat minęło, w każdym razie to jest chyba najlepsza droga nad Siemianówkę, czyli drogą 65 w kierunku Bobrownika, potem przez Michałowo i dalej do... My jedziemy na plażę w Bondarach, chociaż można też jechać na tą drugą. Zawsze się zastanawiam, czy to jest StaryDwór, czy Stary Folwark. Chyba StaryDwór. Ale ta nam się bardziej podoba. Sama plaża jest piękna, zresztą zobaczymy, jak będzie. Jedynym zawsze znakiem zapytania jest czystość wody, no ale to zobaczymy, jak dojedziemy. No i zaraz będzie chyba Michałowo. Michałowo, które od iluś tam lat jest miastem. Taka droga praktycznie, tej jakości droga prowadzi.
O, prawa miejskie w 2009 roku.
Tak, ja pamiętam ten moment właśnie, pamiętam ten moment, kiedy w Sylwestra Michałowo świętowało, że zostało miastem. No i tutaj też zdarzyło nam się kiedyś, że jadąc nad Siemianówkę, dojechaliśmy tylko do Michałowa, dlatego że tutaj po prawej stronie jest zalew z plażą miejską, gdzie też jest dość przyjemnie. Powiem szczerze, nawet chyba woda jest czyściejsza, bo tam jest takie podłoże bardziej żwirkowe i
Ale plaża jest malutka.
no dużo mniejsza niż, no w Siemianówce jest kilka możliwości w ogóle, nie? Tylko mówię, w Siemianówce jedyne, co mnie wtedy odstraszało, to dość mętna woda. Zobaczymy. O, to tutaj w prawo powinniśmy jechać, gdybyśmy chcieli jechać nad zalew w Michałowie. Pogoda się troszeczkę popsuła, ale myślę, że to przejściowe. Ale tu właśnie chcę pokazać, do Bondar zostało 4 km i tu się kończy ta normalna, dobra droga.
Ale to właśnie tylko kawałek. Poza tym całą trasę od Białegostoku, no oczywiście najpierw jest ta droga 65, która jest bardzo dobrej jakości, a później taka droga wojewódzka tutaj aż do Juszkowego Grodu, czyli no bardzo blisko już zalewu. To stąd właśnie jest taka troszeczkę gorsza droga, no ale też nie można na nią narzekać, trzeba po prostu troszeczkę wolniej jechać. No i tutaj skręcamy w lewo, nawet, o, jest nawet oznakowane, plaża 1,5 kilometra.
No, to już jesteśmy.
Bistro plaża Bondary. No i właściwie już jesteśmy na miejscu. Byliśmy chyba w zeszłym roku, także nawet trudno zgadnąć, co się przez ten czas zmieniło. Ale jedziemy normalnie na parking. No, mnóstwo kamperów jest. Kamperów i przyczep. Naprawdę tak wygląda plaża, chociaż słońce schowało się za chmurami troszkę, ale mamy nadzieję, że będzie zaraz pogoda. Tak wygląda pole kempingowe z góry. No jest trochę dzikie, ale są słupki, żeby się podłączyć. Jest tam gdzieś jakiś punkt zlewu ścieków, przynajmniej jest oznakowany. Tu jest wypożyczalnia sprzętu. No i przed nami to, co najważniejsze, czyli plaża. No i cała Siemianówka. Cała Siemianówka wygląda tak. No, parasole robią wrażenie, naprawdę. Wygląda to jak gdzieś w tropikach. A, no nie sprawdziłem jeszcze najważniejszego, czyli czystości wody, ale zaraz tam pójdę. Z daleka wygląda dobrze. Zobaczymy, jak to będzie z bliska. No i oczywiście jest tutaj prysznic, który działa. Tak to wygląda, tylko trzeba dodać, że jest to czwartek, zwykły dzień powszedni. No i miała być pogoda, ale niestety stanęła taka chmura i cały czas stoi i nie chce zejść. Także opalanie jest no, mocno utrudnione, bym powiedział.
Tam się otwiera kolejna budka. Tutaj jakaś gastronomia pewnie będzie otwarta. No i cały czas od rana czynna jakaś tam kebabownia, zapiekankownia, nawet bym powiedział. Także no, w porównaniu z tym, co było tutaj w zeszłym roku, tak mi się wydaje, jak byliśmy ostatnio, no to bardzo się dużo zmieniło. Oczywiście, czy na plus? No nie jest to już na pewno dzika plaża. Woda nie wygląda dobrze, ale powiem szczerze, że bywała gorsza. Idę teraz na pomost. Tutaj obok jest straż pożarna, ale już się dowiedziałem, że nic się nie stało. Oni po prostu mają ćwiczenia. Przy okazji pokażę, tu jest takie miejsce do wodowania łódek. Wbetonowany elegancki wjazd. Także no, infrastruktura jest niezła, można by powiedzieć. Pomosty. No wygląda pięknie, żeby nie ta woda. No i ten pomost. To wygląda pięknie. No a z drugiej strony cała Siemianówka. Oczywiście, o nawet stąd widać. Tam dalej to jest StaryDwór. Ponieważ i tak nie doczekaliśmy się słońca, to jedziemy przy okazji zobaczyć, jak to wygląda teraz na sąsiedniej plaży, również nad Siemianówką, czyli do Starego Dworu jedziemy. Normalnie na skróty to byłoby blisko, wpław, ale my musimy kawałek objechać. No tutaj przejeżdżamy przez rzekę Narew. Nie jest to zaskakujące, bo to właśnie spiętrzona Narew tworzy zalew Siemianówkę. Po lewej stronie jest tama. Oczywiście nie są to takie wysokości, takie różnice poziomów jak na przykład w Solinie, ale parę metrów tej zapory jest. Tutaj trzeba ostro skręcić w lewo, zawsze mam... Aha, można tam z szosy chyba, ale można chyba i tutaj. I tu jest wielki parking, tu jest jeszcze lepsza infrastruktura. Tu naprawdę podejrzewam, że nawet, nie wiem, w jakiś cudowny weekend to miejsca do parkowania nie zabraknie.
Plaża jest taka częściowo trawiasta, częściowo piaszczysta tam dalej. Zaplecze jest, bo są tu jakieś bary, toalety i tak dalej.
Ciekawe.
No wydaje mi się to miejsce ciekawsze nawet od tamtego, jeżeli chodzi o plażowanie.
No dobra.
Też są pomosty, znaczy jest jeden pomost pływający. Z tej strony woda też zielona, ale wygląda trochę lepiej niż na tamtej stronie. Może dlatego, że jest to bardziej otwarte i brzeg jest taki troszkę żwirkowy. Dalej jest mętna, no ale tutaj pewnie łatwiej bym się wykąpał. Tam dalej po lewej stronie jest plaża, na której byliśmy przed chwilą. I że tutaj wygląda to trochę bardziej cywilizowanie, bo jest normalna, dostępna toaleta, czego po tamtej stronie nie mogłem znaleźć. Podobno gdzieś tam z boku była. A tutaj jest jakiś budynek, jest zaplecze. Tu oprócz tego takiego prywatnego kempingu jest tam dalej bardzo duże pole kempingowe, także naprawdę super. Tutaj nagram jeszcze raz pole kempingowe. <laughs> Co ciekawe, tam widać dwie przyczepy przytulone jak gdyby do... No jest kilka takich wiat i dwie przyczepy są w ten sposób przytulone do tej wiaty, że tak jakby bezpośrednio z przyczepy wychodzi się pod wiatę. No i nie trzeba rozwijać żadnego namiotu. Po prostu ludzie tam sobie, dwie rodziny razem żyją. No można powiedzieć w pewnym komforcie, bo mają dach nad głową, taki dość trwały dach nad głową. I jak widać, takich miejsc jest więcej. No i podejrzewam, że kiedy nie ma tutaj pełnego obłożenia, zawsze można to w ten sposób wykorzystać.